Hejka wszystkim, z tej strony Mario z Ostatniej Tawerny. Zdaję sobie sprawę z tego, że ten materiał jest wrzucany pierwszego kwietnia, więc pewnie oczekujecie jakiegoś żartu w stylu zamknięcia kanału czy czegoś w tym rodzaju. My mówimy o fantastyce, to jest zbyt poważny temat, by sobie robić jaja. Dlatego dzisiaj zapraszam na w pełni poważną recenzję filmu Puchatek, Krew i Miód. Moje podejście do omawianego filmu było bardzo zmienne. Na początku, kiedy usłyszałem o samym pomyśle, o uroczym i dobrze znanym Puchatku, który zaczyna zabijać, byłem w niebo wzięty. Stwierdziłem, że to jest naprawdę dobry pomysł. Potem zobaczyłem zwiastun i cały mój entuzjazm opadł, ale stwierdziłem, że nie ma co oceniać filmu po trailerze i czekałem i tak z niecierpliwością. A potem zobaczyłem dorobek reżysera i budżet. Rhys Frake Waterfield to mało znany reżyser, którego filmy są albo okej, albo bardzo słabej jakości. Osobiście nie oglądałem żadnego z jego filmów, ale to nie oznacza, że od razu go skreślam. Przecież showrunnerzy Pierścieni Władzy też nie mieli żadnych osiągnięć i stworzyli... To chyba nie jest dobry przykład. Natomiast budżet filmu mógł już zaniepokoić, bo według Filmwebu wynosił on zaledwie sto tysięcy dolarów. Trzeba przyznać, że jak na produkcję filmową to dość mała kwota. Ale zdradzę wam od razu, że ani niski budżet, ani niepewny reżyser nie przeszkodziły Puchatkowi w zostaniu arcydziełem filmów grozy. Tak, Puchatek, Krew i Miód to arcydzieło najwyższej klasy, ale zanim o tym, najpierw porozmawiajmy trochę o fabule. Na początku jest nam ukazywana krótka animowana wstawka z bardzo dobrze znaną historią. Krzysiu poszedł do stumilowego lasu, gdzie poznał swoich zwierzęcych przyjaciół. Natomiast potem jest nieznana kontynuacja tej historii. Krzyś postanowił pojechać na studia, zostawiając swoich przyjaciół. Te z czasem zdziczały i z powodu głodu zabiły jednego ze swoich przyjaciół, Kłapouchego. Porzucili oni też swoje ludzkie strony i w ogóle znienawidzili ludzi, a zwłaszcza swojego dawnego kompana Krzysia. Po kilku latach już nie Krzyś, a Krzysztof wraca do stumilowego lasu wraz ze swoją narzeczoną. Chce jej pokazać i udowodnić, że jego zwierzęcy przyjaciele naprawdę istnieli i że nie zwariował. I to mnie trochę dziwi, bo przecież mówiące zwierzęta to nic dziwnego. Niektórym osobom żmije wyznają miłość. Wracając, nasza parka ostatecznie znajduje prosiaczka i puchatka, jednak zamiast jakichś uroczych przywitań, prosiak stwierdza, że zabije narzeczoną Krzysia, a jego samego zabiorą w nieznane miejsce. Po tym wszystkim poznajemy główną bohaterkę.
Tylko nie pamiętam, jak się ona nazywała. Ale wiecie co? To nawet nie ma znaczenia. Powiem szczerze, tutaj postacie nawet nie są nijakie, są żadne. Naprawdę pierwszy raz chyba od bardzo dawna mam do czynienia z tak byle jakimi postaciami. Niby są jakieś próby budowania postaci, na przykład główna bohaterka chodzi do psychologa i miała w swoim życiu styczność z bardzo nieprzyjemną sytuacją, a inne dwie dziewczyny są lesbijkami, którym trochę się nie układa. Ale każdy ten wątek został starannie wzięty i wyrzucony z hukiem do kosza. Naprawdę żaden wątek nie jest doprowadzony do końca. W sumie, co ja mówię, nie jest doprowadzony nawet do połowy. Ale czy to źle? Przecież to tylko slasher, po co w nim wątki? Przecież w takich filmach liczy się tylko jatka i mordowanie właśnie takich postaci. Ale do tego dodajmy najlepszą cechę dobrych postaci z horrorów, czyli I Q mniejsze od przeciętnego pomidora. To jakie decyzje podejmują tutaj postacie, to jest kwintesencja wiarygodnych poczynań bohaterów. No nie oszukujmy się, wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w pomieszczeniu z basenem. Wy jesteście w wodzie, a zabójca nad wami, ale nicpoń zajmuje się inną postacią, która jest w pomieszczeniu. To powiedzcie mi, czy zdecydujecie się wyjść z wody i uciec z budynku, czy będziecie się wesoło pluskać, aż ten nie zajmie się wami? Bo przecież każdy normalny wybrałby tą drugą opcję. Albo robicie sobie selfiki w bardzo oświetlonym jacuzzi, serio, świeci się jak choinka u nyktofobika i potem na tle tych zdjęć zauważacie dziwną postać, to co robicie? Oczywiście wstajecie i idziecie odpalić małą lampkę, która nawet nie znajduje się w miejscu, gdzie stała ta postać, i wracacie do leżakowania. Jeszcze w tej samej pozycji, odwróconym do tego miejsca, gdzie stała ta postać. Poezja, naprawdę, dla takich postaci warto żyć. Już pomijam początek filmu, gdzie ukazują nam się różne urywki gazet i wiadomości, które mówią o zniknięciach ludzi w okolicach stumilowego lasu. I ludzie, nasi bohaterowie, wybierają się tam na wakacje i nawet nie jest wytłumaczone dlaczego. Po prostu tam jadą. Jedynym powodem samego wyjazdu jest sugestia psycholog, która mówi jednej z postaci, żeby wybrała się gdzieś poza miasto. Ale czemu akurat tam? Bo tak chcieli scenarzyści. Jakby była chociaż jedna scena, która mówiłaby, dlaczego oni się tam wybrali. Chociaż nie wiem, jakby jedna z postaci mówiła: o, wybierzmy się tam, odkryjemy, dlaczego ludzie giną tam. Albo o, pojedźmy tam, będzie zabawnie. Albo o, pojedźmy, zginiemy. Jakikolwiek powód. Ale nie, jadą, bo jadą. Dobra, koniec już o tych wielowątkowych postaciach. Porozmawiajmy trochę może o zabójcach. Jacy oni są? Prosiaczek i Puchatek na początku dają radę. Ich wygląd wzbudza niepokój, Ale tylko na początku. Potem prosiaczek staje się taki przeciętny i jakoś kiedy pojawia się na ekranie, nic nie czujemy, natomiast Puchatek tak bardziej obrzydza niż przeraża, a to ze względu na to, że z całej jego twarzy wydobywa się miodek. A czy wkurzone zwierzaki są brutalne? Powiedziałbym, że niektóre sceny są mocniejsze, ale większość jest nudna i nie ma w nich żadnego napięcia. W ogóle sceny pościgu, ja operatorowi kamery dałbym awans do Hollywood. Tak trząsł kamerą, że mi się autentycznie niedobrze robiło. To jest ta słynna technologia cztery D. Ciągle problemem jest ta głupota. Jak mamy kibicować postaciom, jak oni praktycznie wchodzą pod nogi prosiaczkowi i Kubusiowi? Ja mam wrażenie, że scenariusze, które otrzymali aktorzy, miały dwie linijki tekstu. Zrób coś głupiego i daj się zabić. A właśnie, aktorzy. Ja naprawdę nie chcę być brutalny, ale kiedy oglądam film, ja mam zapomnieć, że wszyscy ci ludzie to są aktorzy, tylko mam mieć wrażenie śledzenia jakiejś opowieści wraz z postaciami. A tutaj sam musiałem siebie przekonywać, że to nie są aktorzy. I uwierzcie, ja uwierzyłem samemu sobie, dopóki ktoś się nie odezwał. Aktorstwo jest tutaj tak złe, tak sztuczne, tak przerysowane, że tego nie da się po prostu słuchać i tego oglądać. Jeszcze jak motyw jest taki, że dialogi wyglądają w sposób: nie bój się, jestem przy tobie, damy radę w totalnie losowych scenach. Ja lubię kiczowate dialogi, naprawdę, ale tutaj nie dawałem rady. Tak samo nie potrafiłem znieść przedłużanych scen. Ja jestem w szoku, że do filmu, który trwa około osiemdziesiąt minut, ktoś pomyślał, że przedłużone sceny, które nic nie wnoszą, będą dobrym pomysłem. Na przykład scena w jacuzzi. Tańczenie i śpiewanie bohaterki trwało chyba minutę, zanim akcja poszła dalej do przodu. I dodam, że jakby to łagodnie ująć, bohaterka z jacuzzi miała czym oddychać i widać, że film próbuje do siebie zachęcić nagimi piersiami. I szczerze mówiąc, ja mu się nawet nie dziwię, bo seans nie ma nic do zaoferowania. Jedyną zaletą filmu jest tak naprawdę pomysł. Jest on ciekawy i miał duże pole do manewru i mógł zostać jakoś dobrze zrealizowany. Ale patrząc na to, co wyszło i patrząc, ile rzeczy się po prostu nie udało, to tak jak wspomniałem na początku materiału, jest to arcydzieło, bo tyle, ile rzeczy tutaj nie gra, wręcz zasługuje na uznanie. Aktorstwo, scenariusz, głupota, nuda, montaż, nawet muzykę źle zrobili. W pewnych scenach pojawia się muzyka, która jest totalnie nieadekwatna do sytuacji. Ja w ogóle jestem w szoku, że film nie próbuje straszyć jumpscarami, bo wiecie, normalnie kiedy film nie potrafi straszyć jakimś klimatem, to dorzuca się jumpscary, tu ktoś podskoczy, powie wow, jakoś się to tam uda. A tutaj Jest trochę tych jumpscarów, ale bardzo mało i jeszcze źle wykonanych. Przy nich się nawet nie da podskoczyć. Jak można źle zrobić tak prostą rzecz? Ten majstersztyk głupoty i arcydzieło złego wykonania zasługuje na ocenę jeden na dziesięć. Naprawdę okropny film, który nie zasługuje na żadną złotówkę. I w ogóle jak ktoś wam zaproponuje oglądanie go za darmo, to zrezygnujcie, bo nawet szkoda czasu. Jak mowa o pieniądzach, to tutaj robi się zabawnie, bo przy budżecie stu tysięcy dolarów box office wyniósł aktualnie cztery miliony i kontynuacja jest już nawet zapowiedziana, więc możemy szykować się na powtórkę. Oczywiście dziękuję Cinema City za możliwość obejrzenia filmu. Idźcie do nich, ale na zdecydowanie inny film. I swoją drogą mają naprawdę dobry popcorn. I tyle ode mnie. Pozostaje mi się z wami pożegnać i zaprosić do innych fantastycznych treści na Ostatniej Tawernie. Jeśli ten materiał ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję na dole, a my widzimy się w pozostałych materiałach. Hej!